To będzie tego making offa robił potem.
No tak, zrobimy.
Cześć, witam wszystkich. Jesteśmy na planie nowego klipu zespołu IMPRESS, Słodka Figlarna. Zabawa była świetna. Zapraszam wszystkich do obejrzenia klipu, który niebawem ukaże się.
No dawaj, nie wstydź się.
Nie pamiętam słowa.
Jest, czekaj. Cześć jeszcze. Witam wszystkich. I podnieś sobie do góry troszkę palcem.
Okej, start. Cześć, witam wszystkich. Jesteśmy na planie nowego klipu zespołu IMPRESS, Słodka Figlarna. Zabawa była świetna. Zapraszamy wszystkich do obejrzenia klipu, który niebawem ukaże się na stronie zespołu.
Zapraszamy bardzo serdecznie.
Ty jedna umiesz być jak żadna inna, jesteś cudowna i taka niewinna, a w tańcu bywasz taka szalona, każdy by chciał
Łap tą muchę.
To już chyba niedługo będzie jadle, bo już muchy się na tobie.
cię tulić w ramionach. Ty jedna umiesz być jak żadna inna, jesteś cudowna i taka niewinna, a w tańcu bywasz taka szalona, każdy by chciał cię tulić w ramionach.